No więc jaki jest ten RTX 4080? <laughs> Ja mam do testów tego potwora, który nawet nie bardzo chce mi się tutaj z boku zmieścić w kadrze. I dzisiaj jest właśnie jego premiera. I odpowiemy sobie na pytanie, czy wydajność tej karty jest tak wielka, jak jej rozmiar. Ała, aż mnie boli od takiego trzymania. Ale to jest potwór. 4080 bazuje na nowej architekturze Ada Lovelace. Na jej temat więcej mówiłem w teście 4090. Natomiast przypomnę, że przynosi ona duże usprawnienia w prędkości ray tracingu, DLSS-u, a także dodaje Optical Flow Accelerator, który z kolei umożliwia uruchomienie DLSS Frame Generation. Po specyfikacji patrząc, 4080 ma 9728 rdzeni CUDA, czyli redukcja względem RTX 4090 jest naprawdę konkretna. Nowy układ ma z kolei 16 GB pamięci VRAM GDDR6X, ale warto zwrócić uwagę na to, że pracuje ona na węższej szynie niż w RTX 3080. To bardzo ciekawa decyzja. Cieszy na pewno fakt, że deklarowany pobór mocy jest taki sam jak w przypadku 3080, a także obecność dwóch encoderów NVENC 8 generacji. No dobra, ale mówimy tutaj o 4080 16 giga, a gdzie jest 4080 12 giga, która była zapowiedziana jakiś czas temu na konferencji Nvidia? Otóż pod spodem okazało się, że jest to de facto zupełnie inna karta, która miała o wiele mniej rdzeni CUDA i de facto korzystała z zupełnie innego chipu. Wywołało to całą masę zamieszania i po słusznym zresztą sprzeciwie ludzi w sieci Nvidia z tej decyzji się wycofała i prawdopodobnie tamta karta będzie nazywała się 4070 Ti. Koniec końców wszystko skończyło się dobrze i decyzję uważam za słuszną, ale no jakiś taki niesmak pozostał. Ja do dyspozycji dzisiejszych testów jako jedyny w Polsce dostałem model Gigabyte NVIDIA RTX 4080 w wersji Aorus Master i karta jest ogromna, serio. To jest autentycznie największa karta, jaką w życiu testowałem. Jeszcze większa niż Founders RTX 4090. Jakby chłopaki, patrzcie, jak to <laughs> wygląda przy Xboxie Series S. To jest potężniejsza ta karta niż moje obietnice o filmie z Windowsem Vista. Znajdziemy tutaj trzy 110 mm wentylatory z RGB. Do tego karta ma wbudowany mały ekran LCD, na którym możemy wyświetlać grafiki czy informacje o zegarach i temperaturach. Do tego nie zabrakło też przełącznika BIOS między OC i Silent. Karta ma 4 złącza wideo, HDMI 2.1 oraz 3 DisplayPorty 1.4. Do zasilania jest wymagane złącze 16 pin i producent daje w pudełku przejściówkę. Niestety przy tej okazji muszę też wspomnieć o problemach, które zaczynają zgłaszać ludzie, zwłaszcza na Reddicie, o topiących się dosłownie przejściówkach tych właśnie 16-pinowych. Pamiętajcie, że jest to nowe złącze, którego zarówno my, jak i wy się dopiero uczymy, bo jest to nowy standard i nie do końca wiemy, jak to złącze się zachowuje. A niestety głosy z sieci donoszą, że albo same przejściówki, albo same złącza mogą być wadliwe, dlatego jeżeli wybierzecie tego typu kartę, miejcie proszę to złącze na oku i sprawdzajcie to za jakiś czas, czy nic się złego z nim nie dzieje. Chciałbym też zaznaczyć, że jak zwykle w przypadku testu kart graficznych, sprzęt do testu wypożyczył mi producent, czyli w tym wypadku jest to Gigabyte. Karta wraca do nich po testach, producent nie widział tego materiału przed publikacją, no i ja też nie dostałem za to żadnych pieniędzy. Zerknijcie sobie jeszcze na platformę testową, gdzie zobaczycie dokładny spis części, które zostały użyte do zrealizowania tego filmu. Jeśli popatrzymy sobie na zgłoszony pobór mocy, to przynajmniej wydanie od Gigabyte'a wypada całkiem nieźle, bo mówimy tutaj o 340 W. I tak, jest to ogólnie rzecz biorąc duża wartość, ale jest to stosunkowo niewielki wzrost o 20 W względem poprzednika, a to już coś. I zacznijmy sobie od syntetycznego testu w 3D Marku TimeSpy, żebyśmy mniej więcej wiedzieli, czego możemy się spodziewać. I wow, bardzo pozytywne zaskoczenie. W tym syntetycznym benchmarku RTX 4080 wypada o 30% lepiej niż RTX 3090 Ti i o aż 60% lepiej względem RTX 3080. Wow! No muszę przyznać, że są to konkretne wzrosty wydajności przy zachowaniu w sumie podobnego poboru mocy. No wow, czapki z głów. No i przechodzimy do gier. W Assassin's Creed Valhalla na 1440p 4080 wypada o 40% lepiej niż jego poprzednik 3080. W rozdzielczości 4K niewiele się zmienia. Jeżeli popatrzymy sobie na procentowy przyrost wydajności, no to będzie on dość podobny. W Control też jest całkiem nieźle. 4080 wypada o około 10% lepiej niż RTX 3090 Ti, który wciąga no nieproporcjonalnie więcej mocy. Starszy braciszek, to jest RTX 4090, jest jednak od 4080 szybszy o około 30% w 1440p i 26% w 4K. W Cyberpunku 4080 również pręży muskuły i nie odstaje na 1440p czy 4K wcale jakoś bardzo od RTX 4090. Ale mimo to 4090 jest od niej szybsza, w tym tytule o około 18%. Festiwal dobrych wyników trwa w najlepsze i przy Doom Eternal w RTX 4080 od swojego poprzednika jest szybsza o aż 53% na 1440p I niemal 55% w 4K. Wow, to robi wrażenie. W Forza Horizon bardzo dobrze wypadł Radeon 6900 XT, lądując na trzecim miejscu. 4080 jest szybsza od niego w tym tytule o ledwie 8% na 1440p, ale już o 21% w rozdzielczości 4K. W God of War niczym Kratos zniszczenie sieje 4090, która wyraźnie na plus odstaje od reszty stawki. Ja natomiast niczym zdarta płyta mogę powtórzyć, że 4080 ląduje po raz kolejny na drugim miejscu. Człowiek Pająk jest bardzo ciekawym przypadkiem, bo na 1440p wąskie gardło po stronie procesora, mimo wykorzystania Ryzena 7950X. Różnicę możemy zobaczyć de facto dopiero na rozdzielczości 4K, gdzie 4080 wypadła o 36% od 3080. W RDR2 nie ma aż tak dużych różnic. O, ktoś gwiazdki dostał. He. W RDR2 nie ma aż tak dużych różnic procentowych. 4080 notuje przewagę 13% względem 3080 na 1440p i 11% na rozdzielczości 4K. Klasycznie musimy skończyć Wiedźminem 3. Tu różnice są nieco bardziej widoczne. Od 3080 RTX 4080 jest szybszy o aż prawie 40% na 1440p i 30% w 4K. I kurczę, muszę przyznać, że 4080 prezentuje naprawdę bardzo dobry poziom wydajności. Mówimy tutaj o naprawdę sporych wzrostach przy niewielkim wzroście poboru energii. I myślę, to jest bardzo ważne, jeżeli patrzymy sobie na faktyczny progres, który się dokonał. Niekiedy możemy liczyć na ogromne, wręcz 50% wzrosty wydajności względem 3080 w grze takiej jak Doom Eternal, ale zdarzają się również takie przypadki jak na przykład Red Dead Redemption, gdzie te różnice nie były tak duże w okolicach 11 czy 13% w zależności od rozdzielczości. Niemniej jednak średnia wychodzi w okolicach 30 czy 35%, jeżeli sobie uśrednimy te gry, które ja testowałem. I to jest naprawdę bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę, że faktycznie nie wzrósł jakoś drastycznie pobór mocy. Dla ciekawskich dorzucam też testy na rozdzielczości 1080p. Szczerze mówiąc, ja nie będę im poświęcał jakoś dużo uwagi, bo używanie 4080 do Full HD to trochę tak jakby polować na muchę z bazuką. Niemniej jednak korzysta z tej rozdzielczości ponad 60% graczy według ankiety Steama, więc nie mogę jej po prostu zignorować. Czy ma to sens? Moim zdaniem niespecjalnie. Różnice procentowe naturalnie będą mniejsze niż na 1440p czy 4K ze względu na wąskie gardło CPU. I raczej nie polecam takiej karty do tej rozdzielczości, bo zwyczajnie możecie kupić coś tańszego, mieć taką samą wydajność i zaoszczędzić pieniądze.
No chyba że jesteście e-sportowcem i faktycznie potrzebujecie 600 klatek w Overwatchu czy 900 w Valorancie. No to wtedy faktycznie można to jakoś usprawiedliwić. Oczywiście przy testach współczesnych kart graficznych nie mogło zabraknąć testu z ray tracingiem i upscalerami DLSS i FSR. I gry testowałem głównie na rozdzielczości 4K, żeby pokazać jak największe różnice. Na górze wykresów widzicie natywny render danej gry, a na dole grę z użyciem upscalera DLSS bądź FSR. Wracamy do Control i widzimy, że z ray tracingiem różnica między 4080 a 3090 Ti nie jest jakaś kosmiczna. Nieco zwiększa się ta różnica przy użyciu DLSS. Warto zauważyć, że bez upscalera 4090 jest o blisko 40% szybsza niż 4080. W Cyberpunku wygląda to podobnie. Większe różnice na korzyść 4080 zaczynają się dopiero, gdy włączymy DLSS. I de facto dopiero wtedy gra z ray tracingiem na rozdzielczości 4K byłaby grywalna na tej karcie. No chyba że lubicie 30 klatek. Far Cry 6 pokazuje bardzo ciekawy scenariusz. Spore różnice widzimy, gdy uruchamiamy grę bez upscalera. Na wielu kartach ta implementacja ray tracingu śmiga bardzo dobrze. Przy włączeniu FSR napotykamy na wąskie gardło CPU, dlatego karty mają tak bardzo zbliżone do siebie wyniki. Analogiczną sytuację zobaczymy w Spider-Manie, gdzie tu nawet bez upscalera przy 4K i włączonym ray tracingu trafiamy na wąskie gardło. Różnice między kartami są nawet jeszcze mniejsze, gdy uruchomimy DLSS. I w sumie z tego typu problemem może nam pomóc nieco technologia DLSS Frame Generation, która można powiedzieć, że generuje fejkowe klatki po to, żeby zwiększyć płynność naszego doświadczenia w grach. Ta metoda generuje nowe klatki, można powiedzieć, z pominięciem procesora i silnika gry, korzystając ze specjalnych wektorów, które są zaimplementowane w grze, a także za pomocą dedykowanego hardware'u, który nazywa się Optical Flow Accelerator. Nie będę tutaj specjalnie wchodził w szczegóły, głównie dlatego, że bardzo dokładnie omówiłem to przy recenzji RTX 4090. Ważne jest jednak to, że możemy uzyskać dużo większą płynność kosztem niewielkiego zwiększenia input lagu i w praktyce, o ile nie przeglądamy każdej klatki pojedynczo, to jest to praktycznie nie do wyłapania, bo gdy mamy 140 klatek na sekundę, no to nie zauważymy tutaj żadnych niedoskonałości. Wróćmy tu do wcześniej omawianego Spidermana. Widzimy tutaj, że włączenie tradycyjnego upscalera DLSS nie daje nam zbyt wiele. Natomiast po włączeniu Frame Generation mamy skok wydajności o 39%. Łącząc upscaler i Frame Generation zyskujemy aż 56% względem natywnego renderowania. Kolejną grą, która wspiera już to oficjalnie, jest F1 2022.
I jak sami widzicie po wykresach, to możemy naprawdę sporo zyskać, wybierając jedną z opcji DLSS bądź je łącząc. RTX 4080 to nie tylko gry, bo tak naprawdę karta sieje też całkiem niezły pogrom w aplikacjach profesjonalnych. W przypadku V-Raya 5 mówimy tu o 73% przewadze RTX 4080 nad 3080. W tym teście bardzo konkretny przyrost. Sporo czasu też jesteśmy w stanie zaoszczędzić, renderując w Blenderze zarówno za pomocą CUDA, jak i OptiX. Czy nam się to podoba, czy nie, w Blenderze Radeony póki co nie mają podjazdu. W nieco bardziej skomplikowanym projekcie Secret Deer RX 6900 XT wypada trochę lepiej, ale nadal RTX-y dość mocno go gniotą, zwłaszcza po włączeniu OptiX. 4080 posiada także specjalny encoder i dekoder nowego kodeku AV1, który ma oferować lepszą jakość przy niższym bitrate. Na ten moment jednak w DaVinci Resolve w oficjalnej wersji, którą możemy bezpośrednio pobrać ze strony Blackmagic, no nie jest ta opcja dostępna, więc musimy jeszcze jakiś czas poczekać na faktyczne wdrożenie tego do oficjalnej wersji. Analogicznie zresztą sytuacja wygląda w przypadku pakietu Adobe. Mówię tutaj głównie o programie Premiere Pro, który również nie zdaje się wykorzystywać dwóch encoderów NVENC, które znajdują się w tej karcie. No dobra, a jakie to monstrum ma temperatury? Bo jest duża. To co, temperatury też są duże? No właśnie nie, są bardzo niskie. W sumie nie powinno nas to dziwić, gdy mamy pobór mocy na poziomie 340 W i ogromne, wręcz przepotężne chłodzenie. Gigabyte sprawił, że karta jest niesamowicie chłodna i cicha, bo mówimy tutaj o 60 stopniach przy pełnym stres teście. To bardzo dobry wynik. Pamiętajcie jednak wcześniej sprawdzić, czy karta faktycznie zmieści się do waszej skrzynki. No tak, i trzeba też sobie porozmawiać o cenach. Ja zostawię Wam link w opisie. Z tego co wiem, to 16 listopada mają się już pojawić te karty oficjalnie w sklepach, więc możecie sobie sprawdzić, ile taka karta partnerska będzie kosztowała. Na ten moment znamy już cenę wersji Foundersa, czyli tej oficjalnej od Nvidia i wynosi ona 7050 zł. No i trzeba sobie wprost powiedzieć, że to bardzo dużo jak na kartę z serii 80. No, nie byliśmy do takich cen przyzwyczajeni. Z drugiej strony ta karta jest wydajniejsza od 3090 Ti, która była sprzedawana często po jeszcze wyższych cenach. Z trzeciej strony trzeba pamiętać, że nie tak dawno temu AMD zapowiedziało RDNA 3, który na papierze wygląda naprawdę bardzo obiecująco. Więc no, zapowiada nam się bardzo ciekawa końcówka roku. Jak na ten moment 4080, faktyczna bestia. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.